Cześć, dzisiaj jestem w Sobótce i startuję na Ślężę. A powód znalazł się taki, że byłem w Trzebnicy, pilnowałem wnuczkę chorą, a dzisiaj jest sobota, więc mam dzień wolny, więc wybiorę się na spacer na Ślężę. Na Ślęży będę trzeci raz z kolei. Pierwszy raz zdobywałem koronę Gór Polski z tej samej miejscowości. Drugi raz w przełęczy Tąpadło, a dzisiaj zrobię sobie spacer na Ślężę i zapraszam na szlak. Góra Ślęża, Śląski Olimp, o wysokości siedemset osiemnaście metrów nad poziomem morza. To najwyższy szczyt masywu Ślęży i całego Podgórza Sudeckiego. To kultowe wzniesienie, nazywane też Śląskim Olimpem, dobrze widoczne z szerokiej okolicy, nawet z autostrady A cztery, bo jego wysokość względna to ponad pięćset metrów i widziany jest z daleka jako charakterystyczna kopuła. Z parkingu ruszyłem tak zwaną ścieżką niedźwiedzia czarnego i dochodzę do znaku żółtego, gdzie będę się kierował już w stronę Ślęży. No i pierwsze ostrzejsze podejście na Ślężę. Pierwsze i chyba ostatnie takie podejście jest na Ślężę. I zbliżamy się do Wieżycy. Jestem trzy tygodnie po szpitalu, więc kondycji brak. Zapycha trochę, ale trzeba się ruszać, aby nabrać siły i kondycję.
Wieżyca, wieża widokowa. To dawna granitowa wieża Bismarcka, jedna z wielu, jakie na tych terenach powstały. Tą na Wieżycy postawiono w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Ogień na jej szczycie miał obwieszczać ważne wydarzenia. Potem budowla mocno podupadła, ale dzięki staraniom lokalnej społeczności została odnowiona i dziś w weekendy jest dostępna dla turystów jako piękny punkt widokowy. Dalej idę żółtym szlakiem w kierunku Ślęży, ale jest buro, szaro, nieładnie. Na pewno jesienią, kiedy kolory na drzewach są przepiękne, jest tu wspaniale. W Karkonoszach o tej porze jest już sporo śniegu, więc zapraszam na szlaki w Karkonosze.
Ja zatrzymuję się na chwilę w tej okolicy, bo oto mam przed sobą kolejną znaczącą atrakcję w Ślęży. To kolejne dwie monumentalne kultowe rzeźby z granitu ślężańskiego. Panna z rybą i niedźwiedź. Obie noszą wyryte znaki ukośnego krzyża, które symbolizują kult słońca uprawiany przez plemiona prawosłowiańskie i wczesnopolskie.
No i biało się robi. Śnieg delikatnie pruszy. Mówili turyści, że na górze jest ślicznie. Zobaczymy. No i dochodzimy do Ślęży. Śniegu jest bardzo mało. Widzimy tutaj przekaźnik na radiowo-telewizyjny na Ślęży i ukazuje nam się też kościółek na Ślęży. No i naprawdę ślicznie. Drzewa oszronione, mróz przyciął i robi to fajne wrażenie. I ze Ślęży roztacza się wspaniały widok, a drzewa robią bajeczne wrażenie. Następnie udaje się za kościółek niebieskim szlakiem, gdzie znajduje się wieża widokowa na Ślęży.
Przy dobrej, przejrzystej pogodzie góry z wieży widokowej można dojrzeć Góry Sowie, Karkonosze, Góry Izerskie. Ze Ślęży schodzę czerwonym szlakiem i dojdę do Czarnego. Jestem już na czarnym szlaku, który mnie doprowadzi do ścieżki Niedźwiedzia. Ścieżką Niedźwiedzia dojdę do parkingu w Sobótce.
I ostatni widoczek już ze ścieżki Niedźwiedzia. Parę metrów mam do parkingu. No i do zobaczenia na szlaku.